Hej, okej, zaczynamy Simsy, więc tak, to jest 14 odcinek, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku robiła test ciążowy i uwaga, jest dwoje, okej, czyli jest w ciąży nasza Simka, więc jest super. Jak pewnie pamiętacie, chwila, zgaszę lampkę, bo mnie tu denerwuje. O. Tak, jak pewnie pamiętacie, oni są na wakacjach sobie tutaj. Nic tutaj nimi nie grałam, tylko ona się dzieli wielkimi wieściami, jakimi są właśnie te wieści, że ona jest w ciąży.
Oh,
Więc jest super, więc Maja będzie miała albo braciszka, albo siostrzyczkę. Nie ma co jeść, to weź podaj coś na lunch, kanapkę z bekonem. Tak, ostatnio był ślub, więc w ogóle super. Tutaj mógłbyś, dobra, już jak tu zacząłeś robić, to już rób tutaj. Klaudia się kąpie. Drugi trymestr za 24 godziny. Super, tak więc wróci z urlopu, już pewnie urodzi. A to będzie jeszcze nie w tym odcinku na pewno. Może w następnym już. Sorry, ale mam gumę. Mam nadzieję, że wam to nie będzie bardzo przeszkadzać. Będę się starała nie mlaskać tak zbyt często. Dobra, zrobiłeś lunch. Ty się tam chluptasz, ale mogłabyś w sumie wstać już i też wziąć porcję tej kanapki z bekonem. Nie może za dużo jest podczas ciąży, bo znowu ci przybędzie kilogramów. I tak będziesz musiała schudnąć, a najszybciej się chudnie pływając w basenie. Co ja tu mam? Jakieś paproszki. Okej, oni jedzą sobie. Ona jest bardzo szczęśliwa. On jest tylko szczęśliwy, więc on jest bardziej z tego szczęśliwa, że są w ciąży. On chyba stwierdził, że to była jakaś tam mini wpadka czy coś w tym stylu. Ale nie, to było zaplanowane przeze mnie już. Tak myślałam, że jak pojadą sobie na wakacje, to będzie taki idealny czas, nie będzie Mai i w ogóle i to będzie super. Jeszcze obniżę. O. Dobra. Weź, o, super jesteś, że to sprzątasz. Teraz mógłbyś zmienić strój, kochany. I kończysz już tam jeść? Kończ, dobra. O Jezu, prawie się gumą zadławiłam, sorry. Może coś romantycznego na początek?
Oh.
Zaproś do patrzenia w chmury, w chmury.
Arnaquap. Samba.
Ona strasznie wygląda po ciąży. W sumie teraz jakaś taka chudsza się wydaje niż jak... No akurat tutaj idealne miejsce. Dach wam nie zasłania?
Walls of sweat.
Dla Klaudii chyba zasłania dach. Dobra. Popatrzcie sobie w chmury, będziecie bardziej ała, zainspirowani mi w palec, szokuje mnie.
Ubila.
Dobra, ze względu na to, że ty jesteś taką troskliwą mamusią, to porozmawiaj ze swoją córcią. Ty mógłbyś, nie wiem, co ty mógłbyś tu porobić. W sumie nie ma tu za dużo rzeczy do robienia, co prawda. O, idź ryby sobie połów. Tak wygląda tutaj to naturalnie, że po prostu masakra jakaś. Dobra. Wszystko u twojej córci w porządku?
Femboy Barovi. Gungane Lombek.
Patrzcie, nie no, ona jest gruba. No, powiedzmy sobie szczerze, jest gruba. Wiem, że mogą być w komentarzach zdania podzielone na to, że jest gruba, na to, że jest chuda, ale no cóż. Nie łowicie ryby razem z Maćkiem, wiaderkiem. Tak ona sobie będzie rzucać podkowami.
Oh.
Myślę, że jutro wybierzemy się... Gdzie się wybierzemy? Na wycieczkę. O właśnie, może że ty idź sobie za ten czas na wycieczkę. Pozwiedzasz sobie tutaj trochę okolicę. Co prawda w nocy. Z tego co wiem, to tutaj niedźwiedź można zaatakować, ale mam nadzieję, że takiej sytuacji nie będzie. Czy jeszcze nic chyba nie złowiłeś? No nie. Trzeba rozmnożyć żabki, żeby kasa jakaś była. Było... Co tutaj? 10, 100, 160. Okej, a te wasze zdjęcia, które jakieś fajne wyszło? Jakieś poprześwietlane. W domu już zobaczymy. Gdzie ty jesteś? Wygląda to, że James ma za mało umiejętności. Dobra. Co ty może idź za ten czas? Rozpalisz tutaj ognisko. Kurde, lampa mi strasznie świeci, nic nie widzę. Rozpalisz ognisko. I sama ona przyjdzie. O. Jeszcze weź dorzuć parę kłódek. Dobra, wróć tutaj, chodź. Jeszcze dorzuć kłodę jedną. Usiądź. Daleko poszłaś chyba. Możesz się porelaksować. Nie igraj lepiej z ogniem. Gdzie ty? A ty tu już jesteś, okej. Ty w sumie jesteś w ciąży, więc szybko będziesz głodniała. Dlatego upieczesz na przykład pianki.
A ty możesz dorzucić jeszcze kłodę, żeby większe to ognisko trochę było. Super. Idź weź skorzystaj z toalety, bo zaraz tutaj się siusiasz nam. A ty w ciąży to też po prostu będzie z tobą masakra. Co prawda.
No.
Guru techniki, guru techniki, techniki, techniki. Niezaczęte. Musisz przeglądać dane wywiadowcze. Tak ona się musi teraz tutaj zjeść, bo już jej widzicie na maksa spada. A ty czemu nie idziesz skorzystać z toalety? Nie wiem. Dobra, ale ty już sobie możesz iść spać. I ona już tylko tą zje piankę. Nie zjadła jej oczywiście. Zgasisz to. To idź tutaj zjedz te kanapki, które twój mąż od wczoraj twój mąż robił. To jest po prostu od przedwczoraj już, bo wczoraj przyjechaliśmy tutaj na poślubny wyjazd. Tak więc, no. Tak, pielęgnuj ogród, ona może.
Waya.
Dobra, ja ją położę spać i wracam do was rano. Okej, myślę, że James już powinien wstać. Mógłby się ubrać i podać coś fajnego na śniadanie, tylko że jeszcze nam tutaj nie chce śniadania wyświetlić. Dobra, to sami wybierzemy coś, tak, pierwszy poziom. To, co możesz po prostu. Sałatkę z bekonem już mamy, to nie. Kuchenki brak. I nikt nic praktycznie robić nie możemy. To zrób chipsy z salsą mogą być w sumie. Ona poszła około 3 spać, więc trochę dłużej musi sobie pospać tutaj. Taka sytuacja. Super, on zrobi śniadanko. Piąty poziom gotowania, świetnie. A ty który masz? Bo jakoś tak u niego szybko. Zaraz zobaczymy, bo... Ty masz trzeci, on lepiej gotuje od ciebie, widzisz? A ja zawsze miałam taką schizę, że facet zawsze gorzej gotuje w Simsach, nie wiem, jakoś tak. Zawsze szkoliłam bardziej kobietę na kucharkę, że tak powiem. Możecie w sumie porozmawiać, jak już siedzicie. Już ci sprzątnę tu sprzed nosa. I dzisiaj wybierzemy się. Nie wiem gdzie, ale się gdzieś wybierzemy. Zaraz, dobra. Weź to sprzątnę już za ciebie. Bo ty jesteś... Dobra, niech stoi to na razie tutaj. Albo nie. No dobra, już się sprzątnęło samo. Tak, ty zaraz znowu będziesz głodna, pomimo że zjadłaś, no ale tak to jest, jak się jest w ciąży.
I pójdziemy. Nie pamiętam, czy tutaj można było coś robić w ogóle. Raz, dwa, trzy. To jest w sumie tylko las i obozowisko. To może chodźmy do lasu tutaj. Może pozbieramy jakieś fajne skałki, owady i tak dalej, które będą dosyć może drogie, co niektóre. Włosy mam mokre, bo niedawno myłam i w plecy mi teraz zimno jest. Pamiętajcie o tym, że jeżeli wam się odcinek podoba, to koniecznie dajcie łapkę w górę, bo to jest mega motywujące, jeżeli chodzi o Simsy i w ogóle o filmiki. Matko, jak jestem gorąca, chyba mam gorączkę. Masakra, masakra. Mogłabym snapka nagrać. Snap story. O. Tak, jak już to jest, to już znaczy, że już są prawie na miejscu. Nie pamiętam, co w tym lesie można było robić, ale zaraz zobaczymy. W ogóle to już masz... Nie, no masz jeszcze pierwszy trymestr, okej. Co ty tu możesz robić? No co, no co, no co, no co, no co, no co? Wow, to jest jakaś chatka. Fajnie, fajnie. Obejrzyj świetlika. Wow, tu można sobie popodziwiać różne owady, mrówka, morfit. O, to brzmi ciekawie, tu możesz obejrzeć. Taką mamy żabę. Patyczak. Wow, jak on wygląda. Super. Patrzcie, taki patyczak fajny. Chciałam takiego normalnie mieć. Możesz w sumie też go poglądać. Wygląda ciekawie. To tylko żaby to tam mało co nas interesują. A na górze mamy jakąś sztalugę czy coś. A, to jest taki widok. Można sobie posiedzieć i stąd poglądać drzewa, które tutaj rosną. Wow, w tym terrarium znajduje się coś tam, coś tam. A tu jeszcze monarcha, jak to wygląda? A, to jest motyl. Okej. Tu jest żaba, tu jest taka fajna też żaba. Super, fajnie, fajnie. No nie powiem, super. Super, super, dobra. Kto zliczył, ile razy powtórzyłam super, pisze w komentarzach. Po prostu napiszcie super równa się na przykład, nie wiem, 4 czy ile. Bo mam wrażenie, że zrobiłam to masę razy. Wow, jaki piękny wodospad w ogóle. Patrzcie. Taki mało realistyczny, ale może być. Dobra. Coś tutaj jest fajnego jeszcze? Pamiętam, zaraz mi będziecie pisać, że coś tam ominęłam, jakieś przejście. Wiem, że to jest przejście do jakiegoś tam innego świata czy coś, bo ja już to na swoim prywatnym save'ie niejednokrotnie otwierałam. I ja już tam byłam. Kurde, wkurza mnie, że tak dużo drzew tu jest. No ja wiem, że to jest, kurde, obóz i tak dalej, bla, bla, bla. Ale, no powiedzmy sobie, jest tych drzew trochę Tłumacz, no tłumacz. Zaraz będziemy szukać, bo ja nie wiem, czy wy na przykład byliście w tych miejscach i chciałam wam odkryć, tylko nie pamiętam, czy tam nie trzeba mieć 10. poziomu majsterkowania. Patrzcie, jakiś orzeł leci, ale fantastycznie to wygląda, wow. Super, po prostu tu jest mega, mega. Super, super. Nie widzę tego, gdzie to było? Tutaj chyba gdzieś, tak? Nie. Dobra, to idź. Nie, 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 nie wracaj, nie wracaj, nie wracaj, nie wracaj. Szukaj żabek, idź sobie. <laughs> Tak myślałam, że tutaj nie będzie za bardzo co robić, no bo to wiecie. No wiecie, no co mi chodzi, no. Mogłoby być na przykład... Dobra, nic, nieważne. Już mi palec boli. Halo, halo. Idź sobie, nie wiem, no idź na wycieczkę. Jak to tam się klikało? Na ciebie chyba, tak? Wróć na kwaterę. Nie, idź na wycieczkę, dawaj no. Ty już tam jesteś? Wow, ale to pięknie jest. To jest leśniczy chyba Filip. Wow, on ma fioletowe włosy i brodę i... <gasps> Masakra, ale fajne. Wrzuciłam gumę, żeby wam już tutaj nie ćmlakać. Ćmlakać to jest słowo w ogóle. Tak, ona poszła już jeść, bo jest głodna. Wiadomo, jak to simki w ciąży mają. On też jest w sumie głodny, więc super się złożyło. Możesz żabę rozmnożyć przy okazji. No tak, tą kwiatową. Zwirującą żabą bakłaża. O, super nam tutaj wyszło. W ogóle pokażcie no te zdjęcia, bo ja które chcę sprzedać, które się po prostu do niczego nie nadają, to sprzedam. Na razie tutaj na domku powieszę, bo to będzie najjaśniej chyba. Takie ze ślubu, chyba tylko to się nadaje. No dobra, no to to od razu zostawimy. O, a to sobie zachowamy. Fajna, fajna pamiątka. Super. Jestem za. Fajnie, fajnie. Jecie sobie. I chyba wy jutro wracacie, tak? Kończy się urlop, było takie coś? Nie. Stają się najlepszymi przyjaciółmi, mają dosłane do niani. Świetne w ogóle to, że odesłana do niani została, co jest po prostu moim zdaniem mega, mega fajnie to wymyślili. Tak, ty już masz drugi trymestr, czyli jutro będziesz miała trzeci trymestr, a pojutrze, o tej godzinie można powiedzieć, już będziesz rodzić, więc fajnie by było. Ale niestety w następnym odcinku dopiero będziesz rodzić. Nie będę pisać w tytule, że ciąża czy coś, bo wszyscy będą przewijać. <laughs> Nie ma tak. Kto obejrzy, ten obejrzy. Kto nie będzie wiedział, ten nie będzie wiedział. Peszek, dowie się ten, kto będzie chciał. Może chwilę takiego relaksu, pooglądacie sobie romanse.
Usiądź. To w sumie dobry pomysł. Co prawda taki mały telewizorek, mało co pewnie nie widzicie bez okularów powiększających gogli, ale dobra, weź pocałuj, tak wiecie, no tak jesteście w sumie tutaj po to, żeby sobie razem posiedzieć, mieć tylko czas dla siebie i w ogóle takie różne rzeczy. Tak więc to jest na tyle. O Jezu, to jest takie słodkie. Sugestywna rozmowa. Opowiedz sprośny dowcip. Tak kuś. Dziwnie jak tutaj przez tą sukienkę paznokcie tak przenikają. Obściskuj się, to będzie super. Jestem za. I możecie... Barbara. Tak na... wiecie. Dobra, i myślę, że na tym zakończymy w sumie nasz odcinek. Grają w sumie tylko jeden dzień, ale no wiecie, chcę, żeby w następnym odcinku był poród, tak więc ja trochę sobie pogram jeszcze, żeby tak było za jakieś 4 godzinki trzeci trymestr, coś takiego, żeby było. I po prostu już wtedy będę tutaj wam nagrywać, tak więc to na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, bla, komentujcie. Oczywiście, co myślicie, jak myślicie, co się urodzi. Zwykle piszecie, że dziewczynka i zwykle tak jest, bo już było tak raz. I no, tak więc mam nadzieję, że się podobało. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie, wpadajcie na mojego Snapchata, Instagrama, YouTube'a, jesteśmy na YouTubie, bloga. Wszystko macie w opisie podane, zapraszam was, pa pa.